Widzowie, są początki, są końce. Bananka zjadam, to jest początek odcinka piątego. Czemu nie czwartego? No bo czwarty więc tak, bo czwarty przesłałem na YouTube'a. Pobierało się, w tym czasie ja usunąłem z karty pamięci i później wyskoczył mi jakiś błąd, więc sorry, ale czwartego odcinka nie było. Jest aktualnie 5:31, 29 czerwca. Już wracamy. Zostawcie łapkę w górę i subika, bo aktualnie w Polsce mamy 4:31, a w Londynie 3:31. Tak. Zacznijmy od tego, że mieliśmy tu być tydzień.
No i jesteśmy tu tydzień.
No i pierwszy filmik nawet opublikowałem tydzień. Nawet Emi opublikowała 8 dni temu. Jutro jedziemy na wakacje!
Możesz na mnie nie kierować kamery?
Dobrze. To przynajmniej zrobię cenzoret.
Nie, po prostu
Na twoim łbie.
Nie rób mi cenzury, po prostu nie. Nie, nie.
Nie chcesz być nagrywana.
Nie akurat teraz. No nie chcę. Teraz nie chcę.
Ach, trudno mi się pożegnać z Korfu. Lecz zarazem były czasy, gdy za mocno tęskniłem za moim domem.
Czarna cięższa.
Bardzo mocno tęskniłem za moim domem.
Teraz może.
Czy wam też jest trudno opuścić?
O ja.
Nam też jest trudno opuścić. Ale też cieszymy się, że wracamy do siebie.
Ja cieszę się, że wracam do siebie.
Ja to samo.
<laughs>
I subskrybujcie mój kanał, bo wbijamy 200.
Ale jaki jest twój kanał?
Team Koali Pieski, nie team, tylko team. Bo sobie tak wymyśliłam.
Jakbyś miała na imię Tim. A ty nie nagrywasz vloga na zakończenie?
Nie. Patrz, tam jest jakiś no i ładny już kolor nieba. I
Ej, ja już chyba znam piosenkę pożegnalną.
Ale ładnie pachnie.
O, ja już chyba wiem jak...
Poraniem, rankiem, raneczkiem, poraneczkiem, porankiem. Kraby, papa, rybki.
A.
I tu płynie rekin jakiś.
Jeżowce papa.
Pa rybki, pa kraby, pa jeżowce.
Będę tęsknić za takim pięknym i ciepłym morzem.
Ej, widzisz, tam coś płynie. Tam coś było.
Twoje czyny może będą zapamiętane. Korfu grzybek konturowy. Już prawie puściłem łezkę.
<laughs> Myślałam, że już prawie puściłem bąka.
<laughs> To opuszczamy.
Nie no, żartuję, aż taka super nie. Pa, piasku. Będę tęsknił.
Ja wiem, co teraz śpiewać. Lepiej spauzuję, bo śpiewam podobnie jak te dzieciaki w tej piosence.
Ja już idę z tatą.
A nie chcę, żeby mnie wyzwali o prawa autorskie i wyciszyli ten filmik. A, no właśnie, jeszcze śmieszna historia. Słuchajcie tego, widzowie. Słuchajcie to,
No, idź na swoje miejsce, co?
bo gdy nagrałem i przesłałem,
Ja tu będę spała.
bo gdy nagrałem i przesłałem pierwszy odcinek na YouTube'a,
A ja czwartą część prześlę dopiero jak będziemy w domu, bo mama mi musi pomóc, bo to było zbyt Zbyt trudne do
I słuchajcie to.
złączenia tutaj.
I słuchajcie to. Filmik później dostałem powiadomienie na Gmailu, że filmik został zblokowany w Rosji. Czaisz to? I Rosjanie już nie mogą tego zobaczyć. Niu, niu, niu. Niu, niu, niu. Niu, niu, niu.
<laughs> Mówiłam już widzom, że uwielbiam robić śmieszne miny. Na YouTubie mówiłam im.
Kiedy?
Kiedyś.
Aha.
Tu na korku mówiłam, jak byłam w szafie. <laughs>
<laughs>
Nie mogę.
No to nieźle.
Alaluch.
<laughs> Ta, jeszcze z gołym benzolem lataj po całym aucie.
Chciałabym wziąć do słoika zdechłego alalucha na pamiątkę.
O nie!
<laughs>
Błagam, broń Boże!
Będę cię nim straszyć w nocy.
O nie!
<laughs>
O nie, broń Boże!
Nie wejdą nam walizki.
Stworzyłem swoje własne karty DIY. Bompis World. Teraz mi się przypomniało, bo powiedziałem <coughs> broń Boże, a jest Bóg Bompisów. W którego nie możecie wierzyć.
Ale tak, w geście.
No. Macie tylko... Nieważne.
Tęcza. Tęcza. Rainbow. Wow, tęcza.
Lepiej, jeśli jesteś chrześcijaninem, wierzyć w tego.
Tęcza. <laughs>
W Boga pod postacią Jezusa.
Boga pod postacią kota.
Przykazanie pierwsze. Nie będziesz miał cudzych bogów przede mną. Czyli to znaczy, że mieszkasz w jakimś kraju i musisz wierzyć w religię podaną do kraju.
Co?
O to chodzi.
Aha. Okej.
I chodzi też w tym o to, żeby nie modlić się do rowera, do komputera, do telefonu.
Religia nie jest przeciwko do kraju.
<laughs> Ale mogę to powiedzieć.
My tam Nie, nie mów.
My będziemy godzinkę jechać.
Na lotnisko. Nie, godzinkę, żeby oddać auto i potem na lotnisko pójdziemy pieszo.
No, do Green Motion. Do Green Motion. Ja wiem, jak się nazywa ta firma.
Tak? Do Green Motion.
To dlatego mamy tak badziewnie małe auto.
Tak. Nie, nie, dlatego, że większe auto by było droższe.
Mówisz? I masz.
Mówię i mam. Mówię i mam. To chcę mieć złoto.
No bo Emilka, no bo...
Nie mam.
Co?
Chcę mieć złoto. Nie mam.
<laughs>
Chcę mieć hajs. Nie mam.
Masz w skarbonce.
Ale mi się nie pojawi tutaj. Chcę mieć tu hajs na kolanach swoich.
No i
Nie mam.
co chcesz, żeby hajs się modlił do ciebie?
Nie, chcę, żeby spadł mi z sufitu.
Ja tu nawet sufitu nie ma.
Jest! A to co jest?
Coś. Jest już 6:21. Mamy bardzo piękną pogodę. Piękny to jest deszcz albo słońce. Ja lubię deszcz, bo to tak ładnie wygląda. Tu jedzie nasza przypakowana Emilka, a tu moja Syrcia. Ba, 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 ba. Nie wiem, ile tam się jedzie, ale chyba godzinę. A wczoraj nic ciekawego do nagrywania nie było. Bo wczoraj jedliśmy kalmary. Takie pyszne były. Macki są najpyszniejsze. W ogóle to było takie małe. Ja myślałem, że macki kalmara są większe.
Polecam tam przyjść, zjeść kalmary, jak będziecie na wyspie Korfu, położonej obok Grecji. Jako godzinę w Polsce teraz mamy szóstą pięć, a u nas tu w Grecji mamy siódmą pięć. I ja nadal mam zatkane uszy. Tydzień już mam zatkane uszy. Odkąd przylecieliśmy tu, mam zatkane uszy. Nie minęło to już dawno. Nadal mam zatkane uszy. Cóż, tak bywa, że jestem uczulony na samoloty. Nie wiem. Oby nie. Bo ja chcę jeszcze gdzieś lecieć.
Ciekawe, czemu pasy są tylko tutaj.
Już jesteśmy w samolocie.
Żeby nie uderzyć głową.
Była przed chwilą muzyczka, która oznaczała przygodę. I dobrze, że się skończyła.
Przewiduje raczej, że jakaś turbulencja.
A propos lecenia samolotu.
W samolocie wiesz, jak się
Ja nie będę przez całe życie mieszkać w Polsce. Polecę do Japonii. Ale to dopiero za kilka lat. Ja nie będę całe życie mieszkać w Polsce. Przeprowadzam się do Japonii po studiach. Już to wam chyba mówiłem. Dlatego, bo po pierwsze w Japonii są ładne dziewczyny, a po drugie w Polsce są wysokie podatki, więc lepiej opuścić Polskę. Tu mamy zasady bezpieczeństwa. Czasami tam możemy sobie włożyć maskę. Też trzeba zapiąć pasy.
I jak?
I takie tam.
Αφορίζον διάδρομος στο δάπεδο θα σας οδηγήσει στις εξόδους.
Przylecimy
Οι έξοδοι κινδύνου βρίσκονται στις δύο
za niedługo. Już lecimy. Ciśnienie się chyba nie zmienia, bo nie mam bardziej zatkanych uszu. A tam jest Dzidzi wysepka.
A mi się kręci w głowie.
A tam jest jakaś łódeczka.
Już lecimy. Poza Korfu. Papa Korfu. Piękne widoki. Łe, szkoda. Na telefonie już nie widzicie, tam jeszcze jest Korfu. Jeszcze gdzieś tam jest Korfu. Teraz teoretycznie jesteśmy gdzieś koło Polski. Bo mamy godzinę 11:08. Tutaj mamy widok na chmury. Tam mamy widok na pola. Nic ciekawego nie ma. Ale szkoda. Zostawcie suba i łapkę w górę. Ja też. Mi się też powoli zatykają. Już jesteśmy w Polsce w południu. Tak się prezentuje. Ja tęskniłem za Polską i to bardzo. Zostawcie łapkę w górę i subika. Lecimy po 400. Ale to jeszcze nie koniec, bo nagramy, jak jeszcze wróciłem do domu. Jesteśmy. Ja się bardzo cieszę, że wrócę, że wracam do domu. Zostawcie łapkę w górę i subika. Jutro nowy odcinek z Roblox Doorsów. Premierowy będzie. A pojutrze unboxing mojej płyty, o ile znajdę. Niri.
Zostaw łapkę w górę i subika. Lecimy po 400.